Nauczanie domowe, siódmego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział piąty, wersety od siedemnastego do dwudziestego szóstego. Pewnego dnia, gdy Jezus nauczał, siedzieli przy tym faryzeusze i uczeni w prawie, którzy przyszli ze wszystkich miejscowości Galilei, Judei i Jerozolimy. A była w nim moc pańska, że mógł uzdrawiać. Wtem jacyś ludzie, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Nie mogąc z powodu tłumu w żaden sposób przynieść go, wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek przed Jezusa. On, widząc ich wiarę, rzekł: Człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Na to uczeni w piśmie i faryzeusze poczęli zastanawiać się i mówić: Któż on jest, że śmie mówić bluźnierstwa? Któż może odpuszczać grzechy prócz samego Boga? Lecz Jezus przejrzał ich myśli i rzekł do nich: Co za myśli nurtują w sercach waszych? Cóż jest łatwiej powiedzieć: odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć: wstań i chodź? Lecz abyście wiedzieli, że Syn Człowieczy ma na ziemi władzę odpuszczania grzechów. Rzekł do sparaliżowanego: mówię ci, wstań, weź swoje łoże i idź do domu. I natychmiast wstał wobec nich, wziął łoże, na którym leżał, i poszedł do domu, wielbiąc Boga. Wtedy zdumienie ogarnęło wszystkich. Wielbili Boga i pełni bojaźni mówili: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. My też oglądamy przedziwne rzeczy, kiedy przyglądamy się tym wydarzeniom działalności Jezusa. Zwróćmy uwagę, że Jezus, widząc ich wiarę, odpuścił grzechy i widząc ich niewiarę, uzdrowił. Wiara wspólnoty, która przyniosła tego chorego do Jezusa, spowodowała, że uruchomiło się miłosierdzie. Natomiast niewiara tej grupy ludzi, która otaczała Jezusa, którzy szemrali, którzy nie byli zadowoleni, uruchomiły moc Bożą, która objawia się wobec niewiary. Po to oczywiście, żeby ludzie uwierzyli. Jezus, a z Jezusem Kościół, ma odpowiedź we wszystkich wymiarach, zarówno wtedy, kiedy ma do czynienia z wierzącymi, jak i do tego, do tej sytuacji, w której ma kontakt z niewierzącymi. W jednym i w drugim przypadku jest narzędzie, którym Jezus się posługuje i Kościół może się posługiwać.
Przyjrzyjmy się więc tej wierze, którą w sercu, ale nie tylko, bo również w czynie nosili ci przyjaciele, którzy zatroszczyli się o chorego, którzy zadbali o niego, którzy byli przejęci jego losem. Już wymieniłem tutaj co najmniej kilka takich cech, które wspólnota może posiadać, może pielęgnować, może rozwijać. Dlaczego? Dlatego, że chodzi o to, że we wspólnocie mamy troszczyć się o siebie nawzajem. Na tym też polega zadanie i dobrodziejstwo wspólnoty. I gdy popatrzymy na to, co Jezus mógł zobaczyć, oczywiście oprócz tego wglądu w ich serce, ale na pewno byli oni wytrwali. Ewangelia mówi, że próbowali wiele razy się dostać tam do środka, nie potrafili. Oni też przecież przynieśli, przygotowali, przemyśleli to, że muszą tutaj dotrzeć. W tym, że byli wytrwali, w tej miłości do tego drugiego człowieka, do swojego brata, do jednego z nich, pokazywali ten dar, który nosi wspólnota, czyli jedność. Jedność w tym działaniu. Musieli to przecież przemyśleć, uzgodnić, ustalić, nawet na bieżąco, nawet w danej chwili. Co robimy? Nie możemy zrealizować tego, co zamierzyliśmy. Byli wytrwali w miłości. I to pierwsza cecha każdej wspólnoty. Zarówno tej rodzinnej, najmniejszej, jak i tej szerszej. Każdej małej grupy, każdej wspólnoty modlitewnej, każdej wspólnoty zamieszkania, wspólnoty życia. Każda wspólnota musi mieć tę cechę, wytrwałość w miłości. Po drugie, ta wiara wyrażała się w zdeterminowaniu. Ta determinacja to, to takie gwałtowne przeświadczenie, musimy osiągnąć cel. To było coś, co spowodowało, że nawet rozebrali część dachu. No to nie była zwykła działalność. To nie było coś powszechnego i zawsze wykonywanego. Determinacja w osiąganiu celu. To jest następna cecha wspólnoty, która ma swój charyzmat, ma swoje priorytety i znowu zarówno dotyczy to rodziny, jak i tej wspólnoty, którą tworzymy w Kościele. Musi być wyznaczony cel, musi być coś, co nas łączy, jednoczy, musi być rozpoznane to coś, co mamy wspólne. I rzeczywiście zdeterminowanie w realizacji tego celu doprowadza do tego, że osiągamy skutek. I trzecia cecha to było Coś, co można by nazwać pomysłowością w przynoszeniu człowieka do Jezusa. Można by to ująć krótko ewangelizacją, jeżeli chodzi o rodzinę, o wspólnotę. Ale ta pomysłowość, jak to zrobić? Jak sprawić, żeby ten człowiek naprawdę był przed Jezusem? Ewangelia nic nie mówi o wierze tego chorego. Natomiast Jezus rozpoznał wiarę w sercach tych, którzy go przynieśli. To jest właśnie niesamowite. Podejrzewam, że ta wiara u tego chorego była właśnie słaba. Ona była właśnie nie do końca taka, jaka by, no tak po ludzku mówiąc, no nam by się wydawało, powinna być, kiedy idziemy do Jezusa. No ale właśnie od tego miał przyjaciół. Od tego miał przyjaciół, że pomimo jakichś załamań, być może niewiary, być może wątpliwości, być może zniechęcenia, został przyniesiony. I to jest ta pomysłowość w ewangelizacji. Jak w rodzinie, wśród krewnych doprowadzać do Jezusa. Przez delikatne słowo, przez pytanie, przez książkę, którą damy do przeczytania, przez coś, co ktoś może przesłuchać, czy o czymś się może dowiedzieć, przez zaproszenie na jakieś spotkanie, na jakieś wydarzenie. To spowoduje, że, że nasze podejście też do rodziny, do grupy, do wspólnoty będzie rzeczywiście owocować. Bo ta pomysłowość w ewangelizacji, w tym przyniesieniu człowieka przed Jezusa jest też ważna. Twoja wiara, a dokładnie mówiąc, wiara wasza, może owocować przebaczeniem i uzdrowieniem. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.